Poza nami jest ta miłość która nie istnieje bez nas. Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej, ja wciąż wracam po więcej. Za każdym razem z ich tu, za które trzepię za Każdym razem głębiej na wciąż wracam po więcej Poza nami jest ta miłość jedna, która nie istnieje bez nas I nie nas bez niej nie możemy przetrwać Proszę jeszcze długa droga, pomoże nam ją pokonać że mamy w sobie tyle siły, że się nie poddamy nigdy za każdym razem, głębiej jak służeb, które cierpię, za każdym razem, głębiej jak służeb, po więcej. Za każdym razem, nie jak służeb, które cierpię, za każdym razem, głębiej jak służb, tam po więcej. Chciałabym być obojętna, oh, a na błędy, które popełnię. Chciałabym być obojętna Na błędy, które popełniasz Ciągle myślę, to jeszcze nadejdzie Chciałabym wiedzieć Którym zawsze będziesz moim prowadząc mnie za rękę Przyjmijcie moje serce Aby czuło się bezpieczne Może poczujemy wtedy szczęście Kiedy los przed nami klęknie Za każdym razem więcej tych słów które cierpię Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej Za każdym razem więcej tych i nie cierpię za każdym razem, jak ja wciąż wracam po więcej, bym być obojętna, na błędy, które popełniasz a chciałabym być obojętna a na błędy, które popełniasz za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Za każdym razem... I'm oh, oh, oh. going